W naszych Gorlicach istnieje ulica Wincentego Pola. Tak naprawdę nie za dużo o nim wiem, ale jest wiersz.
Jak dawniej zdala wita dom wyniosły i zapach znany z łąki pokosznej i znane sercu te gorlickie dzwony. Domku mój stary, domku pod dębami, obaśny widzę na świecie już sami, źle ci beze mnie, źle i mnie bez ciebie.
Jesteśmy na dziedzińcu ratusza w Gorlicach, a wiemy, że w latach 1853-1858 w tymże ratuszu mieściła się apteka, w której pracował Ignacy Łukasiewicz. Zapewne tutaj gdzieś na tym dziedzińcu, na zapleczu miał swój skład może towarów, może chemii, może tutaj wychodził, jak był zmęczony obsługą klientów, odpoczywać. Zapewne każdego dnia o tej samej godzinie słuchał także hymnu gorlickiego.
Kiedy urodził się dziadziu, babciu?
Dziadziu Rysiu Masztafiak urodził się w Ropie w 1947 roku pod górą Chełm, właśnie tam, gdzie szukano złota. Pod skarbi Karola Zygmunta Starego i starosta Biecki w 1530 roku szukali złota, a opowiadał dziadziu, że zalała ich ropa. Przylgnęło do nich takie przysłowie: ten, co w ropie złota szukał, ropą się opłukał.
Ropa. Widzisz? Widzisz to?
Dziadziu mówił, że najpierw zbierali ropę z tych naturalnych wycieków i kopali tam doły. Potem zaczęli kopać głębsze studnie, zwane kopankami, i pompowali za pomocą prymitywnych pomp.
Babciu, popatrz, tu na stole jest lampa naftowa dziadzia. Kiedyś nią się posługiwał, 20 lat temu. Pamiętasz to? O, babciu, znalazłem maszynę dziadzia. Pamiętasz, jak pisał nią? A może pisał jakieś listy do urzędu? Znalazłem zdjęcie dziadzia. Popatrz, ile miał medali. Ciekawe, za co były te medale.
Czyli dziadek mojego dziadka pożyczył pieniądze Władysławowi Długoszowi.
Tak. I po prostu poszczęściło się w Borysławiu. No i pieniążki, ropa trysła, pieniążki się znalazły i już szło wszystko do przodu.